Szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie. Moi drodzy, co jakiś czas będę robił filmiki o próbkach, jakieś takie shortsiki malutkie. Tak sobie pomyślałem, że dobrze byłoby też próbki wykorzystać do jakichś krótkich filmików. Powiem Wam w ten sposób, że ocenię dzisiaj dla Was pokrótce yerbę Primicia. Yerba Primicia jest to yerba, której próbkę dostałem od Dobrego Ziela. Kosztuje ona normalnie 38 zł. Jej siedziba w sensie tej produkcji tej yerby jest w prowincji Corrientes, czyli nie Misiones, tylko Corrientes, czyli tam z tego co wiem jest mniej yerba mate niż w prowincji Misiones. Misiones jest bardziej znana pod względem produkcji yerba mate, ale Corrientes również produkuje yerbę. W każdym bądź razie ona normalnie kosztuje 38 zł za pół kilograma. Jest to yerba typowo argentyńska, ma nawet typowo argentyńskie cięcie. Zobaczcie zresztą, jak to wygląda. Prawda, wygląda to w ten sposób. Jeśli chodzi z kolei o smak tejże, to sprawdźmy sobie. Smak taki świeżych orzechów, włoskich świeżych orzechów! Dokładnie tak, świeżych włoskich orzechów. Do tego jeszcze bym powiedział słodowość, prawda? Taka typowo argentyńska. Jak dla mnie bardzo fajna yerba, bardzo dobra. Ale czy w tej cenie 38 zł bym kupił ją? Wydaje mi się, że generalnie rzecz biorąc są yerby równie dobre w cenach niższych. Tak jak na przykład Taragui czy Amanda chociażby są bardzo dobre yerby, ale ta yerba jest też całkiem niezła. Dodam, że oni tutaj od krzaczka, prawda, od ziarenka właściwie dbają o te swoje yerby, są one czyste ekologicznie, także też warto o tym sobie pamiętać. Do czego ta yerba, jeśli chodzi o kwestie kuchenne, myślę, że dobrze nadaje się pod ciasto pigmento dodatnie, pod, moi drodzy, muffinki, pod słodycze tureckie na przykład chociażby, tego typu rzeczy. W ocenie szkolnej bym postawił, powiedzmy, ocenę tam, przypuśćmy, dobrą z plusem, bo myślę, że taka ocena jest całkiem w porządku. Dziękuję bardzo, szczęść Boże, trzymajcie się. Marcin Wiśniarski, jak zawsze. Dobra yerba! Dziękuję bardzo.